Partnerem programu jest firma Diadom, okna i drzwi. Partnerem programu jest Forsports, sklep piłkarski. Partnerem programu jest Koło, materace, łóżka, stelaże.
Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie, a moim gościem jest Krzysztof Kiśluk, Instytut Suwerennej. I pytanie, panie Krzysztofie, co pana sprowadza w gościnne regiony podlaskie? Jaka propozycja?
Mianowicie robimy Akademię dla NGO-sów, dla fundacji, dla stowarzyszeń z województwa podlaskiego. W skrócie chodzi o to, żeby lokalne właśnie fundacje, stowarzyszenia brały udział właśnie w życiu publicznym, kontrolowały lokalne władze, nauczyły się pisać petycje, wnioski, także tak, to jest tak w dużym skrócie, więc tutaj Państwa zapraszamy, bo właśnie trwa rekrutacja do naszego projektu.
Dobrze, gdzie, w jaki sposób, jakie są warunki, ile nas to będzie kosztowało? Załóżmy, że jestem przeciętnym działaczem NGO-su, jestem zainteresowany właśnie takim patriotycznym działaniem, działaniem po to, żeby wzmocnić potencjał Polski suwerennej. Co powinienem zrobić?
Na początku powiem, projekt jest całkowicie darmowy dla właśnie członków fundacji, stowarzyszeń, więc pan miałby darmowy całkowicie udział. Dodatkowo zwracamy koszty dojazdu, wyżywienia, noclegu, także nawet jeżeli ktoś jest z Sejn czy z Siemiatycz, to tutaj nie będzie problemów finansowych, żeby tutaj wszystko to zorganizować. Gdzie? U nas w siedzibie Instytutu Suwerennej przy ulicy Wołyńskiej w Białymstoku. Mamy świeżo wyremontowany dom, także mamy fajną salę konferencyjną, mamy będą miejsca noclegowe wkrótce, będzie jakie miejsce do kuchnia z jadalnią, więc bardzo takie fajne miejsce dla stowarzyszeń, dla NGO-sów.
Okej, a kiedy jest nabór, gdzie się zgłosić i ostatnia, kiedy nas czeka to szkolenie?
Nabór trwa do końca tygodnia przez naszą stronę www.akademiapartycypacji.pl. To pewnie do opisu wrzucimy.
Adres, proszę Państwa, będzie w opisie do niniejszego materiału. Bardzo prosimy poszukać, kliknąć. Dla pewności umieścimy jeszcze w komentarzu, tak żeby można było się do tego materiału dostać. No i zachęcam do zapoznania się z warunkami, ale poproszę mojego gościa, żeby mnie przedstawił jeszcze wobec tego, jak się można zapisać, jak się zapisujemy i kiedy planowane są pierwsze zajęcia.
Tak, to zapis trwa przez stronę www.akademiapartycypacji.pl. Tam trzeba wypełnić formularz i my od razu odpowiadamy na Państwa zgłoszenie. Szkolenia będą trwały, pierwsze będzie w maju, drugie będzie w lipcu i trzecie będzie we wrześniu. I co fajnie, to każde z tych szkoleń, w każdym z tych szkoleń będą 3 terminy do wyboru, więc tutaj też dla Państwa jest duża elastyczność w wyborze odpowiadającego najlepiej Państwu terminu.
Panie Krzysztofie, a ile takie szkolenie będzie trwało i czego ja się konkretnie, działacz NGO-su, nauczę po takim szkoleniu? Co będę potrafił? Czego mi ono, w co ono mnie wyposaży?
To będą szkolenia weekendowe od piątku do niedzieli, tutaj w naszym instytucie w Białymstoku. To będą szkolenia. Pierwsze szkolenie będzie dotyczyło pisania petycji, wniosków, różnego rodzaju podejmowania inicjatyw uchwałodawczych, konsultacji społecznych. Drugie szkolenie będzie typowym szkoleniem typu watchdog, czyli prawda, nauczymy organizację, jak kontrolować to, co się dzieje w gminie, bo tutaj też widzimy, że czasami te wydatki publiczne są bardzo nieracjonalne, niegospodarne, widzimy to nawet w naszym mieście, prawda? Więc to też o tyle istotne jest, żeby takie fundacje, stowarzyszenia no, miały aktywny udział w życiu publicznym, żeby kontrolowały to, co się dzieje, prawda, w tym życiu publicznym. A trzecie szkolenie będzie to szkolenie specjalistyczne z jednych z czterech obszarów, to będzie ochrona zdrowia, integracja i włączenie społeczne, edukacja i będzie jeszcze taki czwarty obszar dla organizacji.
Okej, niech mi pan wyjaśni, po co właśnie są takie szkolenia, bo wydaje mi się, że jeśli ktoś wchodzi do stowarzyszenia, zakłada stowarzyszenie lub fundację i jedną z celów aktywności, jedną z obszarów jest aktywność społeczna, czyli takie właśnie zainteresowanie się światem, otaczającym nas światem, otaczającymi nas władzami, tym, co się wokół dzieje, to jakoś tam podstawę i wiedzę ma. Skąd ten pomysł, żebyście zorganizowali właśnie takie szkolenie i skąd macie środki na to, żeby to zorganizować? No bo takie szkolenie kosztuje.
Tak, no środki mamy z projektu unijnego. To są fundusze europejskie dla rozwoju społecznego, bardzo duża dotacja, którą otrzymaliśmy, więc też dlatego możemy zorganizować to szkolenie dla aż 60 uczestników z województwa podlaskiego, bo też warto dodać, że ten projekt będzie realizowany wspólnie z partnerami z lubelskiego i podkarpackiego, tam będzie po 60 i 80 uczestników, więc naprawdę ogromna skala całego przedsięwzięcia. Też będzie okazja dla Państwa, żeby się zapoznać właśnie z członkami innych organizacji z innych województw, będą takie zjazdy międzywojewódzkie również, więc taki pomysł, no ja tutaj od niedawna pracuję, można powiedzieć, natomiast pomysł gdzieś tam wykiełkował rok temu, żeby właśnie tego typu szkolenia zorganizować dla członków.
Okej, czym jeszcze poza organizacją takiego szkolenia zajmuje się Instytut Suwerennej i jeżeli chcielibyśmy z takich właśnie aktywistów skontaktować się, w czym jeszcze możecie pomóc właśnie tym osobom, które są zainteresowane aktywnością społeczną, sferą społeczną?
Tak, tutaj mam taki numer naszego półrocznika Myśl Suwerenna, który wydajemy w ramach Instytutu. Poruszamy najważniejsze wyzwania współczesnej Polski i świata. Tutaj na przykład mam numer o nowoczesnych technologiach, o tym, żeby Polska weszła na drogę szybkiego rozwoju gospodarczego, też podejmowała strategiczne inwestycje. Natomiast inne numery kwartalnika dotyczą na przykład wyzwań demograficznych, wyzwań proobronnych, które przed nami stoją, geopolityka, też mamy kwartalnik o Azji i o Zachodzie. Więc tutaj naprawdę tych tematów, które poruszamy właśnie tutaj w naszym półroczniku, jest naprawdę bardzo dużo i zachęcamy Państwa do lektury. Poza samym kwartalnikiem mamy również otwarty wykład w Białymstoku, Klub Myśli Suwerennej. Ostatnio bardzo ciekawy wykład nasz kolega Olgierd zrobił na temat analizy kampanii wyborczej Zełenskiego, ale tak pod względem marketingu politycznego. I to było naprawdę bardzo ciekawe i dużo, była bardzo gorąca dyskusja, więc naprawdę zachęcamy wszystkich mieszkańców, żeby tutaj na ten wykład przychodzili, bo naprawdę są bardzo ciekawe.
A gdzie się takie właśnie wasze zajęcia odbywają i gdzie można znaleźć informacje o tych zajęciach?
Tak.
To pierwsze moje pytanie, a drugie pytanie, kto dotąd skorzystał jakby z waszych usług? No bo Białystok jest miastem, w którym jest mnóstwo organizacji, mnóstwo osób, które się zajmują aktywnością, począwszy od tych, którzy biegają po granicach i pomagają migrantów, kończąc na tych, którzy ich zawzięcie zwalczają, mówiąc, że nie, nie chcemy ich tutaj. Kto jest waszym adresatem? Do kogo kierujecie swoją ofertę?
Przede wszystkim działamy społecznie, czyli kierujemy to do mieszkańców naszego miasta, naszego województwa, ale też ogólnie to myślę, że taka działalność właśnie publicystyczna to jest sferą zainteresowania mieszkańców całej Polski, więc przede wszystkim do społeczeństwa to kierujemy.
Mhm. Czyli nie tylko nie trzeba mieć własnej organizacji czy też fundacji, żeby się na wasze spotkania, na wasze zajęcia zapisać albo próbować w nich uczestniczyć. Czy jest to warunek konieczny?
Dokładnie. Jeśli chodzi o Kluby Myśli Suwerennej, nasze wykłady otwarte, które prowadzimy przy ulicy Legionowej, mamy taki lokal, absolutnie nie trzeba być członkiem żadnej fundacji, stowarzyszenia, każdy może na to przyjść, więc tutaj jeszcze raz Państwa zapraszamy. I co, informacje wszystkie znajdziecie Państwo na naszym fanpage'u Instytut Suwerennej i też mamy fanpage Klub Myśli Suwerennej, więc tutaj też linki będą w opisie.
Tak, linki umieścimy, proszę Państwa, w opisie. Natomiast ostatnie moje pytanie związane z aktywnością społeczną. Czy jest jakieś działanie, do którego się w tej chwili będziecie poza tym projektem unijnym specjalnie włączali, bo no, mamy w tym roku szczególny okres, tysiąclecie istnienia Królestwa Polskiego.
Dokładnie.
18 kwietnia w 2025 roku król Bolesław Chrobry został koronowany na pierwszego władcę, powstało Polskie Królestwo. Czy wy jako Suwerenna będziecie organizowali jakieś w związku z tym cykl wykładów, zajęcia, coś, co nas może tutaj w Białymstoku bez konieczności jeżdżenia poza teren województwa zainteresować.
Tak, jeżeli chodzi właśnie o upamiętnienie tej rocznicy, to jest to jeszcze w fazie dyskusji naszych wewnętrznych, więc jeżeli coś tutaj wykiełkuje, to oczywiście damy Państwu znać, jeśli taka inicjatywa tutaj powstanie. Tak.
Okej. Szanowni Państwo, tak?
Ale jeszcze, przepraszam, jeszcze może wspomnę o też, że ruszamy z akcją Tak dla CPK w Białymstoku, czyli Tak dla Centrum Polskich Kresów.
Proszę.
Budujemy miejsce spotkań dla Polaków z Litwy, Białorusi, Ukrainy. To będą takie zjazdy w Tykocinie, bardzo pięknym naszym mieście w Podlasiu, w Alumnacie, gdzie też właśnie młodzież pozna takie tradycje sarmackie, bo też jest udział rekonstruktorów, którzy na przykład pokazują, jak się strzela z broni lądowej albo uczą posługiwać się szablą.
Mhm.
Też są wykłady dotyczące polskiej kultury, polskiej gospodarki, tych różnych wyzwań naszych współczesnych, więc zapoznajemy właśnie polską młodzież z tymi wyzwaniami, z którymi mierzy się Polska, też właśnie z tą historią, więc to jest, myślę, bardzo, bardzo ważne, żeby tak tą tożsamość podtrzymywać w młodych Polakach. Prawda?
Suwerenność i tożsamość polska to jest niezwykle istotna rzecz dla utrzymania polskości, utrzymania suwerenności, utrzymania niepodległości, co w dzisiejszych czasach jest niezwykle, niezwykle istotne, żeby przy tej pełnej europejskości zachować też własną tożsamość. Szczerze i gorąco zachęcamy Państwa do zapoznania się z ofertami. Będziemy w Instytut Suwerennej, będziemy zapoznawali z poszczególnymi pomysłami. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję uczestniczyć. A na razie gorąco zapraszam wszystkich przedstawicieli organizacji społecznych. Szanowni Państwo, sprawdźcie, czy jest w tym, co proponują Wam działacze, pracownicy Instytutu Suwerennej, coś, co niewątpliwie Was zainteresuje, bo warto interesować się własnym otoczeniem.
Jeszcze ważna informacja tutaj dla Państwa. Zachęcamy do wsparcia tej inicjatywy Tak dla CPK. Prowadzimy aktualnie zbiórkę i tutaj będzie również link w opisie. Także zachęcamy do udzielania wsparcia właśnie, bo to jest bardzo ważne dla młodych Polaków z polskich kresów, aby mieli takie tutaj miejsce, takie miejsce w Polsce.
Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Moim gościem był Krzysztof Kiśluk.
Również dziękuję panu redaktorowi za zaproszenie i życzę wesołych świąt wszystkim z Państwa. Dziękuję.
Partnerem programu jest firma Diadom, okna i drzwi. Partnerem programu jest Forsports, sklep piłkarski. Partnerem programu jest Koło, materace, łóżka, stelaże.